Witajcie kochani, oto nowa ja, a raczej stara ja, tylko że z nową fryzurą. W ostatnim filmiku e, wspominałam Wam, że właśnie, żebyście trzymali kciuki, bo wybieram się do fryzjera, no ale niestety musiałam to wyciąć, bo tak jak napisałam Wam w opisie, za bardzo się rozgadałam i filmik wyszedł za długi, próbowałam go dwa razy wgrywać i, i niestety nie chciało mi się wgrać, dlatego też już tego nie mogliście usłyszeć. I oto objawiam się Wam znowu, znowu moją fryzurą. Musiałam, słuchajcie, obciąć włosy, ponieważ po ostatnim farbowaniu w Polsce chyba pani fryzjerka troszkę się pomyliła i za długo mi przytrzymała rozjaśniacz i stało się bardzo brzydkie, zniszczone, bardzo wysuszone, e, dlatego musiałam dać im naprawdę odetchnąć. I fryzura jest taka. Poza tym ja mm, wolę właśnie troszeczkę krótsze fryzury, bo, bo ja mam bardzo dużo tych włosów, słuchajcie, i umyć je, i, i później rozczesać, i, i układać, to dla mnie jest to mniej więcej czas około czterdziestu minut stania z rękami w górze, ze szczotką, z suszarką, e, później jeszcze z prostownicą, więc e, nie, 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 dla mnie to naprawdę za dużo. E, poza tym one są grube, ciężkie, jest ich dużo i w rezultacie później chodzę cały czas w związanych tych włosach. Mm, no i, i tak wyglądam. E, proszę napiszcie mi, czy z tyłu są one dosyć krótkie, takie. E, proszę napiszcie mi, jak Wam się podobam w nowej fryzurze, czy Wam się w ogóle podobam. Jeżeli Wam się nie podobam, to też napiszcie. Mm, I dziękuję, kochani, to co właśnie musiałam też wyciąć z poprzedniego filmiku. Dziękuję Wam strasznie serdecznie za to, że jesteście, że jest Was coraz więcej, em, że liczba widzów mojego kanału cały czas rośnie. Słuchajcie, w ostatnich dniach po prostu było mi niezmiernie miło, jak, jak widziałam cały czas coraz większą tą liczbę. E, I tak jak Wam pisałam w biuletynie, jest jeszcze, brakuje jeszcze pięciu osób do setki. E, I tak jak obiecywałam, będzie małe rozdanie. E, powiem Wam szczerze, że już dwie rzeczy dzisiaj udało mi się kupić. No ale o nich opowiem Wam dopiero jak będzie Was równa setka. I cóż, moi drodzy, u mnie w końcu wychodzi słoneczko, bo, bo cały czas leje po prostu już od kilku dni i, i ja mam totalnego doła, bo, bo nie znoszę, kiedy pada deszcz.
I cóż, tyle chyba na dzisiaj. E, za niedługo postaram się wgrać filmiki, które jeden już jest nakręcony, e, drugi za niedługo nakręcę. I kochani, trzymajcie się cieplutko, e, pozdrawiam Was serdecznie, ściskam, całuję, buziaki, pa pa!